Hej, cześć, wesołych świąt i w ogóle witam was w trzecim odcinku Święty Mikołaj w tarapatach 2. Jak widzicie, zawziąłem się, doszedłem do tego momentu, gdzie skończyliśmy, gdzie doszedłem w sumie najdalej, po czym i tak zginąłem. I co ja mam tu robić? Ja naprawdę nie kminię. Ostatnio tam skoczyłem, no i pamiętacie, jak się to skończyło. Tu jest, o, ten kolorowy. Jest! Ale cholera mi to dało, no. Ciągle nie wiem, co ja mam tu robić, szczerze. Dobra, mi. Tam na pewno nie. No co, muszę tam skoczyć, no dobra, dajemy radę. Dawaj, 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 dawaj. Dziękuję ci bardzo, mój ty Mikołajku. Co to kurczę jest jakiś niedorobiony goryl. Wszystko jest niedorobione w ogóle. Przeraża mnie ta gra świąteczna w ogóle, ale te postacie tutaj są straszne. Nie wiem w sumie, jak wygląda twarz Mikołaja, pewnie też dziwnie. What the fuck? Dobra. Ej, nie, jak zginę, to się zabiję. To ciągle jest drugi <laughs> poziom. A, już mnie stres zaczął zżerać. Ja nie mogę przegrać. Ja już chcę ukończyć ten poziom i kurczę, no. Ta seria naprawdę mnie denerwuje. Jeżeli przegram, to będę płakać. A tam jakieś dodatkowe życie znowu. Ja chcę przejść tą grę po prostu. Chcę móc być z siebie dumny, przechodząc tą grę. Dobra, dawaj, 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 jest, jest, jest. Gdzie tam meta, gdzie ten koniec? Please, kończcie to już. Dajcie mi już ten trzeci poziom. Dajcie mi to na święta. Dobra. O kur... Nerwy puszczają. Co to jest? Nie, ja wolę nie ryzykować jakimś skakaniem po prezenty. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ja jadę do przodu z poziomami. O, nie, nie zabijajcie mnie. Zapis, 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 dziękuję. Kurczę, jakiś wiatrak. Jak się zabije, to się zabije. Okej, <laughs> dobra. Tutaj wskakujemy. O, dobra. Dobra, o Boże, co to w ogóle jest? Wiadomo, że ja tego nie przejdę, no. Już się zawiesiłem, cholera. Nie! Ostatnie życie, a zapis mam. Kurw, przy tym wiatraku pieprzonym. Dawaj. Bez spiny. O lololololol, co? Co to było? Co?
<laughs> Nie. Nie. Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ten poziom jest nie do przejścia. Autentycznie nie do przejścia. A byłem tak do cholery blisko. Jakiś zapis powinien być, jakaś, nie wiem, teleportacja. Dlatego ja pamiętam, rzeczywiście teraz sobie przypomniałem, że ta gra mnie strasznie wnerwiała. Ja to pamiętam. Gra, lubiłem nią grać, ale po prostu tak mnie zdenerwowało, jak ginąłem o coś. A gra jest jednak, kurczę, trudna. Kurczę, naprawdę trudna jest. Nie ma to jak znowu przechodzić drugi poziom po raz setny. Ile się już nawnerwiałem przez tą grę. A miała być fajna, świąteczna seria. Kurczę, ratujemy Mikołaja. A ja tu zaraz, kurczę, ktoś mnie musiał psychicznie będzie musiał ratować. Nie wytrzymam. Nie, ja nie wiem, <laughs> co ja mam zrobić, no. Jestem załamany. Nie uratowałem świąt. Po raz kolejny. Nie, czekamy. Skaczemy. Dobra, o, idzie, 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 dobrze, idzie dobrze. Teraz tutaj nie zjebiemy, prawda? Dobrze, chłopczyk ze mnie. Tak jest. Tutaj nic nie ma. Dobra. Nie bierzemy życia, bo szybciej stracę to życie, zanim je zbiorę. Dobra, dobra, idzie i dobrze, idzie, dobrze, idzie. Tutaj ten ptaszor głupi. Tutaj niedorobiony jakiś kurczę renifer, czy misiek, co to jest, nie wiem. <laughs> Ja już byłem taki podjarany, myślałem, że już naprawdę to przejdę, no tak się starałem. Ale nie. Jakiś zryty poziom, w ogóle zbagowałem się tam. Dobra, skaczemy. Jolo. Hopa, drugi raz, dobra. Zapis. Dobra, już jesteśmy tutaj. Nawet doszliśmy dość szybko, prawda? Jak się trochę już pogra, to już się ma wprawę, ale tutaj nie mam wprawy. Biegiem. Aj, głupi goryl! Niedorobiony. Ta świąteczna muzyka nie uspokaja. To jedyne, co mi pomaga tutaj utrzymać się przy jakimś stopniu normalności. Naprawdę nie mogę, jakby nie było tej muzyczki, kurczę, bym już wywalił tą grę. Bym nie wytrzymał po prostu, że ciągle ginę. Się nienawidzę, jak się zawieszam na jednym poziomie, kurczę. To mnie tak dobija.
Wtedy sobie uświadomiłem, że tak naprawdę jestem słabym graczem. Nawet, kurczę, taką grę. Dobra. W sumie szybko doszliśmy. I nie, nie chcę tam znowu wpaść. Szybko doszliśmy do tego tutaj, prawda? Źle. Da się tam doskoczyć? No pięknie, że się... Pewnie, że się nie da. Po co? Po co? Skacz tam, głupolu. O, piknie. Skaczemy tu. Hopa, hopa tu. No, Nerwy, nerwy. Kurwa. Nie, nie, nie. U, dobrze, to są te double jumpy jakieś. Nie, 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 spokojnie. I teraz hopa, hopa. Gdzie ten koniec? To już musi być koniec, nie ma. Co? I gdzie to mnie niby zaprowadzi do cholery? O, ja muszę tam skoczyć. Czaję, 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 czaję. Dobra. Luz. Damy radę. Już jestem. Znowu tutaj, ale dobra, ja już... Kurwa. Nie, nie, nie! Ja nie mogę. Ostatnie życie, ja nie przejdę tej gry. Mikołaju, pomóż mi. Taki prezent mi zrób. I daj mi przejść tą grę na spokojnie. Dobra, jest okej. Wbijamy tu. Teraz tu. O, o. Cofamy się. Żyje, żyje, żyje. Jest okej, jest good. Teraz skoczymy sobie tu. I od tego tutaj na spokojnie. Hopa, jest. O! Luz. Luz. Jest. No i co dalej? Nie, bez jest za dużo tu tych dźwigni całych. Przecież to jest masakra jakaś. Co ja mam iść? Tam jest goblinek pieprzony. I tam dalej jest już koniec gry. Nalejcie teraz goblinka i... Dzięki Bogu, dzięki Mikołaju. Mikołaj istnieje, widzicie? Pomógł mi przejść ten poziom. I ocaliłem Mikołaja w końcu. Kurczę, dwa poziomy męczenia, po prostu pół godziny męczenia drugiego poziomu. Dałem radę, widzicie? Trzeba wierzyć w Mikołaja, opłaca się. Pięknie, wzruszyłem się. Widzicie? A. Widzicie, jak dużo? Pięknie. Game over, co? Czemu game over?
Hehe. A dobra. Tyle? Tak. Są tu jeszcze trzy poziomy. Ośnieżone dachy, mroźne wzgórza i mroczne lasy, ale niestety jest to epizod demonstracyjny, czyli jest to wersja próbna, jak widzicie, trial version. Tak. Wyszły nam trzy grube odcinki. Trzy grube odcinki męczenia się z tą serią. Ale w sumie dobrze się wyszło. No i co? Teraz dajcie mi chwilę. Naprawdę, kurczę, seria. <laughs> Więcej bym i tak nie nagrał, wiadomo, bo bym nie zdążył po prostu. A tak to przeszliśmy jeden tam jakby cały poziom, cały ten. I myślę, że wam już zaprezentowałem trochę tą grę jako tako. I gra jest naprawdę fajna, ja wam ją polecam. Jeżeli ktoś chce się zabawić na święta, a gra nie jest wcale tak prosta, głupia, jak wam się wydaje. Można się przy niej nieźle wnerwić, jak widzieliście przez te wszystkie odcinki, ale myślę, że warto, jest dobry pożeracz czasu, że tak powiem. To co, ja wam życzę jeszcze raz bardzo wesołych, miłych, ciepłych świąt, żebyście tam fajnych prezentów dostawali i później tam chwalcie się w komentarzach, jak wam przebiegły święta i co tam dostaliście. Ja myślę, że będzie fajnie. No to jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i w ogóle. No i dziękuję, że oglądaliście te wszystkie trzy odcineczki z tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Było dość śmiesznie. Także dziękuję jeszcze raz i cześć, wesołych świąt od Cage'a.